W połowie grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku sytuacja niemieckiej grupy armii Don była bardzo ciężka. Niemiecka szósta Armia znajdowała się w okrążeniu z zakazem odwrotu. Rumuńska trzecia Armia, a dokładnie jej resztki, wzmocnione grupą Hollidt, miała za sąsiada włoską ósmą Armię, która od dziesiątego grudnia sama odpierała liczne ataki radzieckie na swoim odcinku. W centrum niemieckich linii nad rzeką Czyr bronił się rozciągnięty niemiecki czterdziesty ósmy Korpus Pancerny, który odpierał ciągłe ataki wojsk radzieckich. W rejonie Kotelnikowa działania ofensywne prowadził pięćdziesiąty siódmy Korpus Pancerny, który za cel miał odblokować wojska niemieckiej szóstej Armii otoczonej w Stalingradzie. Operację ofensywną pięćdziesiątego siódmego Korpusu Pancernego osłaniały resztki rumuńskiej czwartej Armii. Radzieckie dowództwo, mimo sukcesu, jakim było rozbicie rumuńskich trzeciej i czwartej Armii oraz okrążenie niemieckiej szóstej Armii w Stalingradzie, zdawało sobie sprawę z niepowodzeń, jakie napotkały wojska radzieckie nad Czyrem, w rejonie Kotelnikowa oraz oporem samej szóstej Armii. Ciężkie straty spowodowały, że radzieckie dowództwo zmuszone zostało do zmiany planów. Radzieckie dowództwo postanowiło odroczyć czasowo szturm na pozycję niemieckiej szóstej Armii. Na odcinek radzieckiej pięćdziesiątej pierwszej Armii, na którą spadło uderzenie niemieckiego pięćdziesiątego siódmego Korpusu Pancernego, wysłano silne odwody, w tym drugą Armię Gwardii. Jednocześnie przygotowano nowe uderzenie, operację Mały Saturn. Głównym celem operacji Mały Saturn było przełamanie i zniszczenie włoskiej ósmej Armii oraz zajęcie głównych baz, przez które przechodziło zaopatrzenie dla wojsk niemieckiej szóstej Armii, czyli lotnisk w Morozowsku oraz Tacinskaja. Po osiągnięciu tych celów wojska radzieckie miały skierować się od północy na Rostów. Jednocześnie z nad Czyru oraz z rejonu rzeki Myszkowa miały uderzyć jednostki radzieckie z zadaniem zniszczenia kotelnikowskiego zgrupowania wroga i od południowego wschodu w pościgu kierować się na Rostów. Zajęcie Rostowa, przez które przechodziło całe zaopatrzenie dla niemieckiej grupy Armii A walczącej na Kaukazie, groziło utratą całej grupy armii, co groziło już nie tylko klęską w wymiarze operacyjnym, ale i strategicznym, jakim byłoby załamanie się całego frontu wschodniego na południowym odcinku na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i czterdziestego trzeciego.
W połowie grudnia dowództwo Grupy Armii Don borykało się nie tylko z silnym naciskiem wojsk radzieckich, ale z brakami zaopatrzenia oraz posiłkami. Przeciwnikiem dla Mansteina był sam Hitler oraz naczelne dowództwo, które bardzo niechętnie oddawały dodatkowe oddziały na wsparcie Grupy Armii Don, starając się nie dostrzegać narastającego kryzysu. szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na pozycję włoskiego drugiego Korpusu Armijnego spadła lawina stali. Oddziały radzieckiej szóstej Armii oraz pierwszej Armii Gwardii rozpoczęły operację Mały Saturn. Po dziewięćdziesięciominutowym przygotowaniu artyleryjskim radzieckie uderzenie spadło na pozycje włoskie w najgorszym momencie, kiedy to oddziały włoskiej dywizji Kozerie były luzowane przez wojska niemieckiej trzysta osiemdziesiątej piątej Dywizji Piechoty. Mimo to walki, jakie się toczyły, były zaciekłe. Włosko-niemieckie zgrupowanie, ponosząc ciężkie straty, stawiły zaciekły opór. Jednak siła radzieckiego natarcia była tak wielka, że wojska osi stopniowo traciły teren. Jednak nigdzie stronie radzieckiej nie udało się przełamać frontu, mimo udziału jednego korpusu pancernego w pierwszym rzucie. Także druga włoska dywizja drugiego korpusu, dywizja Ravenna, została zaatakowana przez wojska radzieckie. Ciężkie walki trwały przez cały dzień i strona radziecka, ponosząc duże straty, włamała się na głębokość dwóch do trzech kilometrów pozycji obronnych włoskich dywizji. Radzieckie dowództwo, zaniepokojone brakiem sukcesów, ponaglane przez naczelne dowództwo postanowiło wprowadzić do walki odwodowe korpusy pancerne. Już od samego ranka siedemnastego grudnia radzieckie ataki rozlewały się na coraz większych odcinkach włoskiej armii i pogłębiały włamania w liniach włoskiego drugiego Korpusu Armijnego, który wzmacniany różnymi odwodami niemieckimi ze składu dwieście dziewięćdziesiątej piątej Dywizji Piechoty oraz innych grup bojowych ze składu dwudziestej siódmej Dywizji Pancernej, cofał się w stronę rzeki Boguczar. Włoskie oddziały, wspomagane przez oddziały niemieckie, mimo ofiarności nie były już w stanie trzymać całej linii obrony, a tym bardziej likwidować radzieckich włamań. W nocy z osiemnastego na dziewiętnastego grudnia sytuacja na odcinku włoskiego drugiego Korpusu Armijnego stała się krytyczna. Rankiem dziewiętnastego grudnia wojska radzieckie ominęły twardo bronione miasto Tały i skierowały się na południe w kierunku Kantemirówki. Radzieckie oddziały, a w szczególności korpusy pancerne, zdołały po ciężkich walkach przebić się przez linie obronne i rozpoczęły szybki marsz na południe.
Rankiem siedemnastego grudnia do natarcia przeszły wojska radzieckiej trzeciej Armii Gwardii, która uderzyła na styku rumuńskiej trzeciej Armii oraz niemieckiego dwudziestego dziewiątego Korpusu Armijnego generała Holida. Mimo zaciekłych walk wojska radzieckie stopniowo przełamały pozycje rumuńskie i wdarły się na tyły lewoskrzydłowych wojsk włoskiej ósmej Armii. Sytuacja włoskiej armii stała się tragiczna. Radzieckie korpusy pancerne szybko wdzierały się na jej tyły, kierując się na główne bazy zaopatrzeniowe Tacinskaja oraz Morozowo. Włosko-niemieckie dowództwo postanowiło ratować co się da i wycofać włoskie oddziały drugiego Korpusu Armijnego, który od dziewiętnastego grudnia przebijał się na pozycję w rejonie Nowej Kalitwy, która była mocno trzymana przez oddziały włoskie z dywizji górskiej Julia oraz elementy niemieckie. Pozostałe oddziały niemiecko-włoskie stworzyły dwie grupy. Grupa północna, czyli niemiecka dwieście dziewięćdziesiąta ósma Dywizja Piechoty, grupa bojowa z dywizji Rawenny, elementy dywizji piechoty Pausebio oraz Torino po zaciekłych walkach dotarło do miejscowości Czertkowo, gdzie około osiem tysięcy żołnierzy broniło się w okrążeniu aż do szesnastego stycznia, kiedy te wojska wyrwały się z okrążenia przy pomocy niemieckiej dziewiętnastej Dywizji Pancernej. Zgrupowanie południowe z dowództwami niemieckiego dwudziestego dziewiątego Korpusu Armijnego, włoskiego trzydziestego piątego Korpusu Armijnego, Dywizji Piechoty Pausebio, trzeciej Dywizji Szybkiej oraz Dywizji Piechoty Sforziska przedzierały się przez radzieckie wojska, docierając trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku do niemieckich pozycji nad Dońcem, gdzie resztki tej grupy zostały skierowane do miejscowości Rykowe. Tymczasem po przełamaniu włoskich pozycji wojska radzieckie, a w szczególności radzieckie korpusy pancerne, szybkim marszem skierowały się na dwa główne miejsca zaopatrzeniowe, kluczowe dla niemieckiej szóstej Armii. Radziecki dwudziesty czwarty Korpus Pancerny zbliżał się szybko do miejscowości Tacyńskaja, natomiast dwudziesty piąty Korpus Pancerny do miejscowości Morozowska. Manstein już dwudziestego grudnia wiedział, że włoska armia jest już rozbita, a jego oddziały nad Czyrem zagrożone. Jednak największym problemem były radzieckie oddziały pancerne, które z rozpoznania lotnictwa kierowały się na dwa kluczowe miasta. Dlatego Manstein postanowił działać. Z czterdziestego ósmego Korpusu Pancernego zabrał jedenastą Dywizję Pancerną, natomiast z pięćdziesiątego siódmego Korpusu Pancernego otrzymał najsilniejszą dywizję, szóstą Dywizję Pancerną. Jednocześnie do wykorzystania były oddziały trzysta piątej Dywizji Piechoty, której oddziały wyładowywały się w danym rejonie.
Rankiem dwudziestego czwartego grudnia wojska radzieckiego dwudziestego czwartego Korpusu Pancernego, wykorzystując zaskoczenie, po szybkiej walce zdobyły lotnisko Tacyńskaja, natomiast oddziały radzieckiego dwudziestego piątego Korpusu Pancernego zostały zatrzymane na przedpolu Morozowska. Jednocześnie z nad Czyru do ataku przystąpiła radziecka piąta Armia Pancerna, która mimo ogromnej przewagi nie była w stanie przełamać niemieckich pozycji, mimo że front był obsadzony przez słabe jednostki polowe Luftwaffe i jedynie spychała je na zachód. Wkrótce jednostki niemieckie zostały wzmocnione resztkami dwudziestej drugiej Dywizji Pancernej, która ustanowiła obronę na północ i na wschód od Morozowska. Próby zdobycia tego miasta przez dwudziesty piąty Korpus Pancerny oraz elementy pierwszego Korpusu Zmechanizowanego zostały odparte przez główne siły trzysta piątej Dywizji Piechoty. Pod Tacyńskaja siły główne dwudziestego czwartego Korpusu Pancernego po zdobyciu miasta oraz bazy lotniczej zostały wkrótce okrążone przez jednostki szóstej i jedenastej Dywizji Pancernej i w zaciętej bitwie oddziały radzieckie zostały zniszczone. Jednak to zwycięstwo nie mogło odwrócić tragicznej sytuacji na tym odcinku. Po rozbiciu włoskiej ósmej Armii na froncie była ogromna luka, którą pośpiesznie starał się Manstein zatkać. Także na odcinku pięćdziesiątego siódmego Korpusu Pancernego po odejściu szóstej Dywizji Pancernej wiedziano, że realizacja operacji Wintergewitter jest już nieaktualna, o czym został poinformowany sam dowódca szóstej Armii. Oddziały niemieckie naciskane przez wojska radzieckie, narażone na uderzenia ze skrzydeł po kilku dniach obrony, ponosząc ciężkie straty, wycofały się do Kotielnikowa, gdzie pod naciskiem radzieckim rozpoczął się pośpieszny odwrót na pozycję nad rzeką Sal. Grupę armijną Fretter-Pico, wzmocnione oddziałami siódmej i dziewiętnastej Dywizji Pancernej. W Millerowie broniła się Kampfgruppe Kreising z trzeciej Dywizji Górskiej, wiążąc dwa radzieckie korpusy pancerne, które zamiast nacierać na Rostów, postanowiły zdobyć miasto, a to pozwoliło stworzyć nowe pozycje obronne po stronie niemieckiej. Na odcinku grupy armijnej Hollidt z początkiem stycznia rozpoczęto stopniowy zorganizowany odwrót na linię Dońca. Jednak nie był to koniec bitwy o Rostów. trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Hitler wydał zgodę na stopniowy odwrót pierwszej Armii Pancernej z dniem drugiego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Odwrót spóźniony, gdyż wojska radzieckie zbliżały się do Rostowa. Sama pierwsza Armia Pancerna była już tylko cieniem swojej dawnej wielkości. Oddanie grupy Armii Don, Dywizji Wiking, a wcześniej dwudziestej trzeciej Dywizji Pancernej mocno zredukowało jej siłę, a sytuacja zaopatrzeniowa tej armii była po prostu tragiczna.
Jeszcze większym problemem był odwrót niemieckiego pięćdziesiątego siódmego Korpusu Pancernego, który po ciężkich stratach w rejonie Kotelnikowa cofał się nad rzekę Sal, będąc mocno naciskany przez wojska radzieckie. Manstein, który otrzymał kolejne posiłki, skierował siódmą Dywizję Pancerną na pomoc Holidowi, a pierwsze Tygrysy z pięćset drugiego oraz pięćset trzeciego Batalionów Czołgów miały wzmocnić pięćdziesiąty siódmy Korpus Pancerny, który walczył nad rzeką Sal. Wydatnym wzmocnieniem były też pierwsze oddziały dywizji Wiking, które z opóźnieniem przybywały na front, aby od razu z wagonów przejść do walki w zimownikach, gdyż na tyłach niemieckich wojsk pojawiły się oddziały radzieckiego trzeciego Korpusu Zmechanizowanego. Zacięte walki o zimowniki trwały kilka dni. Dni, które tak naprawdę pozwoliły jednostkom pięćdziesiątego siódmego Korpusu Pancernego wycofać się w rejon Proletarskiej. Na nic zdały się kontrataki niemieckich wojsk oraz wejście do walki czołgów Tygrys. Lokalne sukcesy nie mogły odwrócić sytuacji taktycznej oraz strategicznej, a co najważniejsze, słabości samego korpusu, który po ciężkich walkach wycofał się z Proletarskiej oraz za rzekę Manysz. Jednak dla strony sowieckiej najważniejsze było dotarcie do Rostowa, a dokładnie odcięcie niemieckiej grupy Armii A działającej na Kaukazie. Sytuacja sprzyjała Sowietom, gdyż w liniach niemieckich ponownie pojawiła się luka o szerokości czterdziestu kilometrów, którą dowódca frontu południowego, generał Jeremienko, wysłał oddziały drugiej Armii Gwardii oraz pięćdziesiątej pierwszej Armii, które mimo wielkich problemów logistycznych, popędzane przez swoich dowódców, nie zważając na straty oraz inne braki, wykorzystały lukę i dwudziestego stycznia sforsowały rzekę Manysz, zdobywając przyczółek pod Manyczyskaja. Wykorzystując ten sukces, wysłano od razu oddział rozpoznawczy w stronę Batajska, grożąc odcięciem całej grupy Armii A. Sytuacja wojsk niemieckich była tragiczna. Oddziały niemieckiej pierwszej Armii Pancernej miały jeszcze sporo kilometrów do Rostowa, a wojska radzieckie miały już tylko trzydzieści kilometrów, aby zdobyć Batajsk i odciąć oddziały niemieckie. Powagę sytuacji doskonale rozumiał Manstein. O ile siedemnasta Armia miała wycofać się na Kubań i tam jej oddziały miały przejść do obrony, o tyle oddziały pierwszej Armii Pancernej miały przejść przez Rostów i ruszyć na Kramatorsk-Słowiańsk, gdyż Armia Czerwona nacierała na zachód w ramach operacji Gwiazda i Galop. Ale aby to zrealizować, strona niemiecka musiała utrzymać przejście w rejonie Rostowa, aż do czasu dotarcia wojsk niemieckich ze składu pierwszej Armii Pancernej.
O ile sytuacja na lewym skrzydle grupy armii Don była w miarę ustabilizowana i grupa armijna Fretter-Pico oraz Hollidt kontrolowały sytuację na swoich napiętych do granic możliwości pozycjach obronnych, Manstein postanowił wysłać pod Batajsk niemiecką jedenastą Dywizję Pancerną, która przy pomocy szesnastej Dywizji Zmotoryzowanej miały wykonać silne uderzenie na radziecki przyczółek i nie tylko miały go zniszczyć, ale zablokować jakiekolwiek ruchy w kierunku Batajska i dać czas na przeprawę oddziałów pierwszej Armii Pancernej. dwudziestego drugiego stycznia jednostki jedenastej Dywizji Pancernej wraz z elementami szesnastej Dywizji Zmotoryzowanej przystąpiły do decydującej rozgrywki. Radziecka szpica pancerna dotarła do kołchozu Lenin w rejonie Batajska i tam rozegrał się akt pierwszy. Jednostki pancerne jedenastej Dywizji Pancernej natarciem z dwóch stron, szybkim atakiem, po zaciętej walce zmusiły radziecki oddział do odwrotu. Następnego dnia właśnie pod Manaczyskaja rozegrał się akt drugi rozgrywki o być albo nie być dla pierwszej Armii Pancernej. dwudziestego czwartego stycznia jednostki jedenastej Dywizji Pancernej, wzmocnione elementami szesnastej Dywizji Zmotoryzowanej, uderzyły na okopane wojska radzieckie i w ciężkiej walce wojska niemieckie zostały odparte z ciężkimi stratami. Podstęp się udał i gdy wojska radzieckie przygotowywały się do uporczywej obrony na północy, na południową część wioski spadło silne uderzenie pancerne wojsk niemieckich, które w gwałtownym starciu rozbiły radziecką obronę, likwidując radziecki przyczółek. Wojska radzieckie były u kresu swoich możliwości. Linie logistyczne były mocno wydłużone i wojska borykały się z dotkliwymi problemami. Jednostki były zdziesiątkowane i radzieccy dowódcy byli bezsilni. Mimo że do celu brakowało trzydziestu kilometrów, nie mieli już sił, aby przebyć tą odległość i zrealizować cel, który mógł zakończyć wojnę o wiele szybciej. Z rozpaczą widzieli, jak kolumny wojsk niemieckich przemieszczały się z południa na północ. Jednak właśnie tam, na północy, rozpędu nabierały radzieckie operacje Galop oraz Gwiazda. Operacje, które znajdziecie już na moim kanale.